Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam pięć najlepszych ćwiczeń na mięśnie naramienne, czyli barki, które możemy wykonać w domu bez żadnego sprzętu profesjonalnego. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, na wstępie materiału zaznaczam, że nie będę kombinował i przedstawiał Wam ćwiczeń typu wyciskanie na werandzie, wyciskanie łóżkiem, wznosy ramion bokiem, z psami, z kotami, z królikami, z Bóg wie czym jeszcze, co widziałem na amerykańskich YouTubach. Dzisiaj oczywiście zadbamy o Wasze bezpieczeństwo i wykonamy podstawowe, normalne, bezpieczne przede wszystkim ćwiczenia, które y, będą od nas wymagały tylko i wyłącznie posiadania półtora litrowych butelek wypełnionych wodą. Oczywiście, jeżeli będziemy chcieli tutaj zwiększyć ciężar, proponuję pięciolitrowy baniak. Oczywiście musimy go chwycić w taki sposób, żeby nie było zagrożenia, że może nam spaść e, na głowę. A więc zaczynamy. Chciałbym jeszcze podkreślić, że trening ramion, a konkretnie mięśni naramiennych, czyli barków, wykonany od dwóch do trzech razy w tygodniu w zupełności wystarczy. Na jednej sesji treningowej dwa, maksymalnie trzy ćwiczenia to będzie doskonały wybór, żeby wzmacniać i rozwijać mięśnie naramienne, czyli obręcz barkową. W dzisiejszym treningu ćwiczenia zaktywują do pracy wszystkie trzy aktony mięśni naramiennych, czyli przedni, środkowy, a także ten z tyłu. Także nie bójcie się, zadbamy o całokształt naszych barków. Uwaga! Pierwszym ćwiczeniem będzie wyciskanie swojego ciała. Ustawiamy się w taki sposób, że kierujemy biodra do góry, mamy proste plecy, wypchnięte pośladki do tyłu i tworzymy z naszego tułowia jakby zjeżdżalnię i naszym zadaniem jest wyciskanie swojego ciała do góry, oczywiście wspomagając się nogami. Staramy się ułożyć ramiona w taki sposób, żeby głowa była schowana między nimi i oczywiście im większy będzie kąt, czyli jakbyśmy ustawili nasze nogi wzdłuż ściany w, w pionie, byłoby oczywiście trudniej, ale nie chcę tutaj ryzykować, że ktoś po prostu spadnie na podłogę, więc wykonajmy to w przedstawionej przeze mnie wersji. Polecam trzy serie po dwanaście powtórzeń i uwaga, nie zostawajmy w tej pozycji za długo, ponieważ krew nam spłynie do mózgu, jeszcze za bardzo się dotlenimy i zrozumiemy pojęcie całego e, świata. Jeżeli wykonamy to ćwiczenie w tych trzech seriach po dwanaście powtórzeń, to już możemy odczuć pracę mięśni naramiennych, w szczególności przedniego aktonu, środkowego aktonu, a także mięśni trójgłowych ramienia. Nie zmienia to faktu, że podczas ćwiczenia powinniśmy mieć brzuch napięty i oczywiście kontrolować naszą pozycję. I pamiętajcie, nie starajcie się na siłę iść do pozycji spionizowanej, bo wówczas oczywiście trudność ćwiczenia o wiele się zwiększa. Odpoczywamy czterdzieści pięć sekund, maksymalnie minutę i przechodzimy do normalnego, podstawowego ćwiczenia na mięśnie naramienne, czyli wyciskania butelek nad głowę. Polecam tutaj wersję, kiedy będziemy zaparci o kolana, napniemy brzuch, napniemy pośladki, będziemy mieli proste plecy i naszym zadaniem będzie, uwaga, nic innego jak wyciskanie butelek z wysokości mniej więcej waszych uszu nad głowę. Jeżeli chcecie bardziej zaangażować jeszcze dodatkowo tricepsy, prostujecie ramiona na górze. Jeżeli tylko chcemy skupić się tutaj na pracy mięśniem naramiennym, możemy wyciskać w niepełnym oczywiście zakresie e, ruchowym. Pamiętajcie o tym, żeby angażować głównie przedni i środkowy akton, powinniśmy mieć lekko wysunięte łokcie przed tułów, nie ściągać łopatek, żeby nie angażować mięśni grzbietu. Tu polecam trzy serie po piętnaście powtórzeń, płynne, ale też powolne ruchy, tak żeby dobrze poczuć swój mięsień na pełnym skupieniu. Połączenie mózg-mięsień będzie tutaj koniecznie. Pamiętajcie, jeżeli nie macie dużego ciężaru, to spowolnienie każdego powtórzenia oczywiście będzie lepszym bodźcem, żeby jeszcze lepiej zaangażować i wyczuć swoje mięśnie. Odpoczywamy czterdzieści pięć sekund, maksymalnie minutę i przechodzimy do trzeciego ćwiczenia, które już stricte będzie izolowało nam środkowy akton mięśni naramiennych. Ten, który jest naprawdę bardzo trudno przećwiczyć, jeżeli nie wykonujemy żadnego rodzaju wznosów ramion bokiem. Chwytamy butelki, staramy się kierować ramiona do wysokości obręczy barkowej i mamy kciuk wysunięty ku górze. Co to oznacza? Że wykonujemy tak zwaną rotację zewnętrzną w stawie ramiennym, co zapewnia nam dobry angaż mięśni naramiennych. Pamiętajcie, jeżeli Mały palec będzie skierowany ku górze, kiedy będziecie wznosić ramiona. Możemy niestety wpływać negatywnie na nasze rotatory barków, ale powiedzmy o tym, co jest najważniejsze. Staramy się wznosić tylko i wyłącznie do obręczy barkowej, ponieważ unosząc ramiona wyżej będziemy angażowali niechciany w tym ćwiczeniu mięsień czworoboczny, w szczególności u pań niekoniecznie część górna mięśni e, czworobocznych jest mile widziana. Także tutaj kapturów nie chcemy wzmacniać. Postarajcie się o powolny ruch, stabilny, nie odkładajcie ramion do bioder z butelkami, nie luzujcie oczywiście napięcia mięśniowego. Starannie wychodzimy do boku z łokcia, nie pchamy wpierw nadgarstka, starajmy się wyizolować akton środkowy mięśni naramiennych, prowadząc znowu delikatnie łokcie przed tułowiem, nie ciągając ich, czyli ramion, za siebie w kierunku pleców. Trzy serie po piętnaście powtórzeń, może z pauzą na górze, z przytrzymaniem, pozwolą zaangażować, jak już wcześniej wspomniałem, środkowy akton mięśni obręczy barkowej. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i będzie to, uwaga, co? Ćwiczenie na tylny akton. Pochylamy tułów, wypychamy biodra do tyłu, mamy brzuch napięty i naszym zadaniem jest w płaszczyźnie horyzontalnej odwodzić ramiona do góry, a konkretnie do linii tułowia. Nie ściągamy łopatek, kiedy łokcie są na wysokości obręczy barkowej. Starajmy się również nie zginać stawów łokciowych w trakcie wykonania tego ćwiczenia, żeby skupić się tylko i wyłącznie na wyczuciu tego jakże trudnego, ukrytego tylnego aktonu, który jest często niestety zaniedbany. Trzy serie po piętnaście powtórzeń z butelkami będzie to doskonała opcja, żeby wyczuć tylny akton mięśni naramiennych. Pamiętajcie o skupieniu, o powolnym opuszczaniu ramion do dołu, a nie z siłą grawitacji i unoszeniu ich maksymalnie do linii naszego ciała. Jeżeli wyżej podniesiecie łokcie, poprowadzicie je za tułów, wówczas ściągną Wam się łopatki, a w tym ćwiczeniu nie jest to oczywiście rzecz, którą chcielibyśmy osiągnąć i angażować mięśnie grzbietu, które są silniejsze i mogą nam zabrać pracę z tylnego aktonu mięśni naramiennych. Trzy serie po piętnaście powtórzeń na pełnym skupieniu, powtarzam. Cały czas brzuch napięty, plecy proste, pośladki pilnują waszej miednicy i w ten sposób jesteśmy w stanie zaangażować oczywiście ten upragniony mięsień. Także zobaczcie, zwykłymi butelkami jesteśmy w stanie wykorzystać podstawowe, główne funkcje mięśni naramiennych. Pamiętajmy również, że tylny akton yy, wpływa Dobrze pracuje przy rotacji zewnętrznej, także tutaj również możemy delikatnie kciuk unosić ku e, górze. I ostatnie ćwiczenie na mięśnie obręczy barkowej, a konkretnie przedni akton, który, uwaga, jest często wręcz zadbany aż zanadto, ponieważ pracuje przy pompkach, przy wszelkiego rodzaju wyciskaniach, podporach, ale tutaj oczywiście, żeby zadbać o całe mięśnie naramienne i nie pominąć żadnego aktonu, wykonamy co? Unoszenie ramion z butelkami na wysokość obręczy barkowej, czyli maksymalnie do naszej szyi. W tym momencie akton przedni wykona swoją główną funkcję, czyli wznosy ramion do przodu, czyli tak zwane zginanie, profesjonalnie mówiąc, ramienia. To jest właśnie funkcja przedniego aktonu. Naszym zadaniem jest po prostu, stojąc prosto, mając brzuch napięty, plecy proste, unosić ramię do wysokości naszej szyi z butelkami. Jeżeli chcemy jeszcze wykorzystać tutaj dodatkową funkcję mięśni naramiennych, możemy rotować jakby ramię dośrodkowo, czyli skręcać tą butelkę do środka, co jeszcze bardziej wpłynie na angaż przedniego aktonu. Także uwierzcie mi, w tym treningu wykorzystamy wszystkie istotne funkcje mięśni naramiennych. Tutaj również polecam trzy serie po piętnaście powtórzeń. Jeżeli butelki to za mało, a tak może się zdarzyć, bo wiem, że jesteście silni, jesteście silne, chwyćcie po prostu baniak wody pięć litrów, czyli mniej więcej pięć kilogramów, to na pewno będzie solidniejsza opcja niż dwie butelki, które razem będą ważyć zapewne koło trzech kilogramów. Oczywiście polecam baniak wody trzymać w taki sposób, że nie to za tą rączkę, która często się odrywa, tylko od dołu, ewentualnie z boku, ale uważajcie, żeby się nie wyślizgnął i nie spadł Wam na stopy. O to muszę dbać, żeby było wszystko w porządku, żeby przede wszystkim trening mięśni naramiennych był bardzo dla Was bezpieczny. Zdrowie ponad wszystko. Trzy serie po piętnaście powtórzeń i tak jak mówię, jeżeli chcecie pokombinować, to zamiast butelek wody mogą być baniaki, ewentualnie jeżeli macie, to plecak jakiś wypełniony książkami, ale wówczas polecałbym wykonać oczywiście te ćwiczenia pojedynczo jednorącz, ewentualnie chyba że macie dwie jakieś podobne torby sportowe i jesteście w stanie je tak samo wypełnić na przykład butelkami, ewentualnie jakimiś encyklopediami, ale to już trzeba byłoby sprawdzić, czy zarówno jedna i druga ważą tyle samo, żeby nie robić tutaj i nie wpływać na żadne dysproporcje e, mięśniowe. Także wykorzystamy w tym treningu podstawowe funkcje mięśni naramiennych, czyli wznosy ramion bokiem, unoszenie ramienia, ramienia przodem, czy też odwodzenie w płaszczyźnie horyzontalnej, czyli e, tutaj tylny akton popracuje e, głównie. Rotacja wewnętrzna w przypadku e, przedniego aktonu, rotacja zewnętrzna w przypadku e, środkowego i tylnego aktonu i mamy zaliczone e, ćwiczenia na mięśnie naramienne. Także w domu również możemy sobie poradzić bez żadnego kombinowania, czyli unoszenia komody, łóżka, stołów i różnych kombinacji z amerykańskich YouTube'ów. Tutaj trzeba uważać, bo naprawdę można zrobić sobie krzywdę. Dajcie znać, czy materiał okazał się pomocny. Piszcie w komentarzach, czy na butelkach jesteście w stanie w ogóle poczuć mięśnie naramienne. Ewentualnie zwiększajcie ilość powtórzeń. Pamiętajcie, piętnaście to nie jest must be. Możecie robić dwadzieścia, trzydzieści, tak żeby poczuć i w jakiś sposób pokombinować, żeby lepiej wyczuć oczywiście pracę obręczy barkowej. Udostępniajcie ten materiał dalej, aby wasi znajomi, wasza rodzina wiedziała, jak trenować mięśnie naramienne w warunkach domowych. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za to, że subskrybujecie kanał, że razem ze mną go tworzycie. Zapraszam na swoją grupę na Facebooku Do Celu z Pasją Team. Tam wzajemnie się motywujemy, zrzeszamy i tworzymy społeczność pośladkowiczów, ale uwaga, pośladkowicze również ćwiczą inne partie mięśniowe. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście. Uśmiech, yy, uśmiech mile widziany. Pamiętajcie, starajmy się zawsze szukać plusów w minusach, w sytuacjach gorszych, także nawet w warunkach domowych postarajmy się o jakikolwiek trening i o to, żeby po prostu poprawić sobie humor i zadbać o swoje samopoczucie, zdrowie, sylwetkę i po prostu spokojną, mądrą głowę. Dziękuję jeszcze raz i oczywiście do celu z pasją. Cześć!